Siemano koniaru i koniarzu, w dzisiejszym odcinku w ogóle strasznie dużo zmian, zwłaszcza oczywiście jeśli chodzi o, powiedzmy, święto mistrzostw. Są przeceny nie tylko na konie, tak jak mówiłam ostatnio, ale też na sprzęt i na ubrania, więc to też oczywiście zobaczymy. Ale zanim oczywiście do tego wszystkiego przejdziemy, ja jak zawsze chciałabym podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom, a tym razem są to Typowa Blondyna, Sara Equestrian oraz Szebek. Jeśli chcesz mieć możliwość znalezienia się w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał oraz kliknąć w dzwoneczek. Oraz dziękuję oczywiście moim wspierającym, którzy właśnie wam się tutaj wyświetlają na ekranie. Jeśli ty chcesz do nich dołączyć oraz na przykład dołączyć do mojego klubu, to oczywiście na dole masz przycisk wesprzyj, a my już przechodzimy do odcinka. Dobra, a my już idziemy na mistrzostwa, które są w Moorland, z tego co wiem. Trochę się zmieniło. Generalnie też się zmienił bardzo ważny aspekt tej gry, czyli generalnie punkty dla konia. Jak macie P D, generalnie Nugget miał jedenaście przed chwilą, mimo że zostawiałam go z dwunastym poziomem, to miał jedenasty, ponieważ Star Stable trochę zmieniło punkty, jeśli chodzi o dane poziomy konia, ale spokojnie, to nie znaczy, że straciliście te punkty dla konia, tylko po prostu one inaczej się teraz rozkładają, więc dlatego czasem, nie wiem, mieliście na przykład dziesiąty poziom konia na początku i wchodzicie do gry, jest dziewiąty. No ja tak miałam teraz przed chwilą z dwunastym, był przed chwilą na jedenastym, ale odebrałam punkty za śmieci i chciałam wam tylko to powiedzieć, żebyście nie panikowali, bo ja też na początku się przestraszyłam, ale później przeczytałam, że to jest normalne i że się nic nie dzieje. Jeśli macie wytrenowane konie do poziomu piętnastego, to wam się nic nie dzieje, bo tak sprawdziłam z ciekawości, czy na przykład moje konie, które mają piętnasty level, czy na przykład nie spadły do czternastego i będzie trzeba każdego konia z piętnastego poziomu wytrenować jeszcze troszeczkę, ale na szczęście tak to nie działa, więc ogólnie punkty wszystkie chyba się zgadzają, tylko na dany poziom są inaczej rozłożone. My już jesteśmy na święcie i jest to oczywiście, jak ono się nazywa to święto? Super oferty, to święto się nazywa super oferty, super, nie. Generalnie chodzi o te wszystkie mistrzostwa i tak dalej, z tego co wiem, to będzie właśnie święto. W tym tygodniu, jak widzicie, są te konie na przecenie. Luzytany mamy na przecenie, Andaluzy i Paso Fino. Razem z kolejnymi tygodniami będą różne konie inne na przecenach. No tak jak już wam na ostatnim odcinku z aktualizacji mówiłam, jakie to będą konie, między innymi mnie najbardziej interesują Gotlandy, ale Gotlandy z tego co pamiętam chyba mają być na samym końcu, więc troszeczkę sobie jeszcze poczekam, chyba z trzy tygodnie. <laughs> Idziemy sobie zobaczyć ubrania w międzyczasie. Widzę, że tutaj mam w ogóle żółty wykrzyknik, więc będzie ciekawie. No nic ciekawego nie mamy na przecenie, tak szczerze. Tu jest to samo, dobra. Tu nie ma nic. Tak, to tutaj tylko zgrywa pozory, okej, czyli tak naprawdę jest tylko jeden sklep tutaj. Dobra, gdzie jest żółty wykrzyknik? Gdzieś tam dalej, bo gdzieś w Moorland teraz jest coś inaczej z mistrzostwami, inaczej jakoś się dostaje punkty, inaczej... Uuu, zmienili! Omg, co jest? Oni zmienili w ogóle wygląd tych mistrzostw? What? Ej, zupełnie to inaczej wygląda. Czy to jest szafa?
Tu jest magazyn nasz! Dobra, widzę, że tutaj mamy jeszcze wykrzyknik, ale what the hell, co się w ogóle dzieje? Która jest godzina, bo może mistrzostwa zaraz będą. <laughs> Lubisz mistrzostwa? Uwielbiam je. Uwielbiam je, może być. Ja też, musimy porównać wyniki. Jestem Agnes, przewodnicząca Elitarnej Rady Jorwickich Wyścigów. Bardzo miło mi cię poznać, Paulina. Nugget to wspaniały koń. Czy wiesz, że możesz zdobyć reputację jeździecką na każdych mistrzostwach? Ilekroć bierzesz w nich udział, zyskujesz więcej reputacji. Po pewnym czasie osiągniesz elitarny status i otrzymasz dostęp do sklepu profesjonalisty z całym wyjątkowym sprzętem. Uuu, czyli będzie sprzęt specjalnie dla, za jakby reputację tutaj, za mistrzostwa. Wydaje mi się, że wiem, co to za sprzęt, bo C C Creations pokazywała jakiś sprzęt, z tego co kojarzę, albo nie ona, ale widziałam jak coś, to wam się tutaj wyświetli, nie wiem, czy to będzie ten sprzęt, ale wydaje mi się, że to będzie ten. Jeśli chętnych jest wielu, przedstawicielka dzieli uczestników według ich umiejętności. Nie musisz się tym przejmować, no jasne, tylko wiadomo, że to czasem wychodzi tak, że jak jest mało osób, to i tak trafisz na osobę, która ma i tak naj, najwięcej punktów i ma więcej punktów od ciebie. Nie zapominajmy też o tym, że im więcej się ścigasz, tym twój wierzchowiec jest bardziej wysportowany. Wszyscy na tym korzystają. Na sam koniec dam ci małą radę. Doświadczeni uczestnicy zawsze szukają skrótów na swoich ulubionych torach. Spróbuj! Dobra, to już trochę czasem staram się skrótów używać. Spotkajmy się z przedstawicielką. Poznaj Tamikę, przedstawicielkę mistrzostw. Miło cię poznać, Paulina. A, czyli tutaj ona jest. Pozwól, że pokażę ci najlepsze mistrzostwa na Jorwiku, że niby Moorland. Tak się cieszę, że widzisz wszystkie nowości, Paulina. Tutaj znajdziesz tablicę, na której zobaczysz harmonogram, a także zegar odliczający czas do rozpoczęcia wyścigu. Są sklepy y, dla elitarnej Rady Jorwickich Wyścigów. Sprzedaje ubrania i wyposażenie w kolorach kilku lokalnych mistrzostw. A no tak, tutaj jest szafa, to już to odkryłam. No i oczywiście poczekalnia, upewnij się, że stoisz tu w kolejce do zapisania się. Jeśli podoba ci się centrum, to zaczekaj, aż zobaczysz tor. Okej. O, dostanę... Ej, czy jest nowy tor do Mistrzostw Moorland? Czy to jest tylko... <gasps> Co to za boost? Ej, jakieś boosty dostajemy? Boże, co to było? Ej, ale nie, dobra, ten tor jest w miarę taki sam, tylko widzę, że został jakiś ulepszeń, na przykład te boosty jakieś dziwne z wiatru. O nie, tylko nie to. Będą kamienie teraz tam, nienawidzę takich rzeczy. Tutaj też widzę jakaś mgła, nie wiem o co chodzi, ale okej. No tu w ogóle przeszkód nie widać przez tą mgłę. O, czy zawsze można było tędy jechać? Ej, nie, nie zawsze można było tędy jechać, fajnie, bo ja nigdy nie lubiłam tamtej strony, tak szczerze. Tu chyba mi się będzie lepiej jechać z tym skrótem, aczkolwiek nie wiem. Tu dali przeszkody, no chyba nie. Ale dobra, przynajmniej nie ma tego głupiego slalomu, bo tu był taki głupi slalom, tak go nie lubiłam. Ej, ale nie sądziłam, że aż taką zmianę dostaniemy. O, jakie fajne był, była przeszkoda. Czy tu jest, dostaniemy boosta? Tak, tu są boosty, okej, dobra, dobra, dobrze wiedzieć. Możesz trenować, kiedy na torze nie odbywają się mistrzostwa, wystarczy mnie poprosić. O, ale dostanę za to punkty? Nie, nie dostanę, mogę sobie tylko trenować. Dobra, a gdzie mam żółty wykrzyknik? Nie. Siema. <laughs> Siema, widzę, że dziewczyny mnie jakieś poznały. Yy, dobra, kiedy w ogóle są te mistrzostwa w takim razie? Która jest godzina u mnie? Teraz jest piętnasta. Doliny Złotych Wzgórz, ale nie wiem, czy to coś generalnie daje. Bardzo bym chciała na mistrzostwa w Moorland, ale one są o osiemnastej dopiero. Dzisiaj akurat mam live'a dla wspierających, więc będę mogła sobie, będę mogła sobie ogarnąć. O, tutaj jest jakiś sprzęt nowy, ale oczywiście trzeba zapłacić. Muszę być lubiana w mistrzostwa w Moorland. A, teraz trzeba mieć reputację znowu. Ale tak szczerze to mi się średnio podobają te ciuchy, powiem wam. Średnio mi się to podoba. A tutaj co mamy? Tu mamy to samo? Nie, to jest trochę inne. Bez jakby takich wzorków. Nie wiem, ja nie jestem zwolenniczką różowego, więc generalnie nie podobają mi się za bardzo te rzeczy. Dobra, a co my mamy? Codzienne wyzwanie mistrzostw. Jeszcze tutaj coś mamy. Jak zwykle dobrze cię widzieć. Dobra. Uuu, trzysta! Dostaniemy trzysta? I co teraz? Kliknęłam i co? Udało ci się wygrać mistrzostwa? Aha, trzeba klikać to, moi drodzy, żeby pojechać na mistrzostwa. I później po mistrzostwach jeszcze dostajemy trzysta punktów? Dodatkowo? Czy po prostu dostajemy teraz trzysta, a nie dwieście pięćdziesiąt? Bo jak jeździliśmy mistrzostwa, dostawaliśmy dwieście pięćdziesiąt. Ale dobra, w takim razie, jak nie mamy jak na razie mistrzostw, nie wiem ile mi to wszystko zajmie, mam jeszcze pół godziny. Co my mamy jeszcze w tej aktualizacji oprócz tych mistrzostw? Dobra, z tego w ogóle co jeszcze czytam na stronie, to jest takie coś jak R J W i generalnie ta babka, jak gadaliśmy z nią, to ona coś o tym mówiła, ale nie za bardzo wtedy zwróciłam na to uwagę. Ale to jest elitarna Rada Jorwickich Wyścigów, zupełnie nowa rada odpowiedzialna za organizację i sponsorowanie wszystkich mistrzostw, a także zarządzanie nimi. Członkowie rady mają również za zadanie odpowiednie zapoznanie z mistrzostwami, zarówno nowych, jak i starych graczy. W ogóle co jest ważne, oni planują trzy mistrzostwa odnowić i w tym tygodniu jako pierwsze to są mistrzostwa właśnie w Moorland, a jakie będą kolejne dwa, to nie jestem pewna tak naprawdę, ale szkoda, że wszystkich nie odnowią w takim razie. Ja sobie spróbuję pojechać, tylko że za jakieś pół godziny dopiero mistrzostwa i zobaczymy, co się stanie, bo generalnie też zaakceptowałam, żeby to wyzwanie zrobić tam, tak jak widzieliście, że powinnam dostać trzysta P D, więc zobaczymy. A w ogóle ciekawostka, bo jest napisane też na stronie, że radzimy wyłączyć wyświetlanie śniegu, żeby nie przegapić żadnych elementów i przeszkód wyścigu. No ja sobie automatycznie <laughs> usunęłam dzisiaj ten śnieg, ale taka rada dla was w sumie, skoro Star Stable tak pisze, to raczej lepiej jakbyście sobie wyłączyli ten śnieg, przynajmniej jeśli chodzi o tą aktualizację, jeśli chcecie sobie wszystko pooglądać. Zaktualizowaliśmy także cotygodniowy harmonogram mistrzostw. Ogólnie będą one odbywały się rzadziej, ale za to częściej w godzinach szczytu oraz w weekendy, a na specjalne okazje jeszcze bardziej zwiększymy częstotliwość mistrzostw, czyli teraz jest w sumie więcej tych mistrzostw, ale ogólnie jest mniej, tylko że no oczywiście jak nie będzie tego święta, to będzie mniej. Czy faktycznie tak jest? Moorland, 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 Moorland. Faktycznie tak jest. Masakra, ile tutaj... Aha, no tak, bo w sobotę i w niedzielę ma być więcej tych mistrzostw, no ale mogli to jakoś, nie wiem, albo zrobić suwaczek, albo to <laughs> rozszerzyć jakoś. A, i jeszcze może w międzyczasie to wam powiem, że są nowe kody. Są nowe Kody do gry. Oczywiście one wam się wyświetlają, ale jest między innymi siedem dni za darmo Star Rider, więc jeśli nie macie Star Ridera, a bardzo byście chcieli go wypróbować, to na siedem dni macie go za darmo, ale pamiętajcie, że nie mogliście w przeszłości po prostu używać już jakiegoś kodu na Star Ridera, bo w takim przypadku, jeśli już używaliście jakiegoś kodu na darmowego Star Ridera, to wam po prostu to nie zadziała, więc używajcie tego kodu tylko i wyłącznie, jak jeszcze nigdy nie próbowaliście darmowego Star Ridera. Opaski na nogi Moorland. Jest to kod Moorland. Właśnie w ogóle już sobie w tym momencie ja to zrobię w takim razie. Chyba nie muszę się wylogowywać z gry. Dobrze, więc ja już sobie odebrałam ten kod Moorland yy, i zobaczymy sobie te ochraniacze. No generalnie do jakiegoś różowego stroju wydaje mi się, że spoko. No ale przede wszystkim pamiętajmy, że to jest <laughs> darmowe, więc polecam wam właśnie użyć tych kodów. Znalazłam jeszcze kilka przydatnych informacji, między innymi taką, że usunęli prędkość w Star Stable, które gracze nabierali podczas jazdy po drogach, bo wiecie, czasem się pojawiał taki znak autostrady i wtedy można było po prostu szybciej jeździć po takich drogach. Jeśli chodzi chyba tylko o mistrzostwa, albo w ogóle nie będzie już tych przyspieszeń. No i na mistrzostwach widzieliście, były te takie boosty, te takie wichry. Trochę mi to przypominało, jak jest to tęczowe święto i tam też na tych, w tych chmurach też były takie boosty jakby, wiecie, jakby taki tęczowy wyścig, więc to mi to przypomina. Tańsza trenerka koni jest w ogóle. Teraz awans wierzchowca z poziomu jeden na piętnaście kosztuje łącznie tysiąc Starcoins, podczas gdy wcześniej trzeba było za to zapłacić prawie trzy tysiące Starcoins. Bardzo ciekawa oferta tak naprawdę. No a my się widzimy w sumie, jak już będą mistrzostwa w Dolinie Złotych Liści. Dobra, jest za pięć, więc generalnie nie wiem, czy te mistrzostwa mi coś dadzą. Zobaczymy, bo w Moorland chyba najbardziej się teraz liczy, ale chyba te mistrzostwa też generalnie coś dadzą, więc zobaczymy. Nie wiem, czy jest jakiś... Gdzie ja w ogóle mogę sprawdzić ten mój jakby poziom? Albo czekajcie, wiem, gdzie mogę sprawdzić ten mój poziom chyba. Pewnie muszę sprawdzić, jaką mam reputację. Te mistrzostwa mają swoją reputację po prostu, skoro trzeba mieć na nie... No trzeba być na przykład sympatycznym, czy tam lubianym, żeby móc ten strój kupić, więc mistrzostwa w Moorland mam neutralna, okej. Tylko że muszę tak czy siak w Moorland chyba to zrobić. Czyli, że głównie powinnam chyba w Moorland jednak wziąć udział, no ale dobra, zobaczymy, czy się coś stanie. Znaczy tak czy siak mam zadanie w toku, za które powinnam dostać trzysta punktów. Nie wiem, czy dodatkowo trzysta punktów do tych dwustu pięćdziesięciu jeszcze, których teraz biorę udział, no ale zobaczymy. Mam nadzieję, że tak, że dostanę więcej punktów niż trzysta. No generalnie mistrzostwa raczej się nie zmieniły, przynajmniej te, więc zobaczymy, jak to wyjdzie z tymi punktami, jak już skończę. Dobra, byłam siódma, nie było tak źle, jeśli chodzi o ile dostał mój koń. O, mój koń dostał, okej, dostał teraz to. Idziemy odebrać teraz punkty. Dobra, czyli dostaniemy chyba jeszcze dodatkowe. Dostaliśmy jeszcze dodatkowe trzysta. Okej, dobra, to super, czyli łącznie możemy dostać podczas każdych mistrzostw pięćset pięćdziesiąt punktów. Ja oczywiście wam dziękuję za oglądanie. Tutaj jakieś dziewczyny ze mną <laughs> jechały dzisiaj akurat te mistrzostwa, więc ja wam dziękuję bardzo za oglądanie i ja oczywiście jak zawsze przysyłam wam gorące pozdrowienia.